Nie mogłem nie zapytać. A dzieci? Te całkiem niewinne, ich cierpienie. Zamilkł na długo. A potem niemal szeptem powiedział. Niektóre dusze wracają tylko na chwilę. Nie po to, by przeżyć, ale po to, by nauczyć innych miłości. Nie potrafiłem nic odpowiedzieć, bo ta prawda, choć trudna, była pełna. Wtedy dodał jeszcze coś, zdanie, które zrozumiałem dopiero później, dużo później. Cierpienie boli, ale nie niszczy. Tylko to, czego się trzymasz, może cię zabić. Jeśli przeszedłeś przez coś trudnego, nie szukaj winy, szukaj daru. Bo czasem w największym bólu kryje się najgłębsze przebudzenie.